Fallout nie jest serialem o bombach atomowych. Jest serialem o tym, co zostaje z człowieka, gdy system przestaje działać. I dziś pokażę wam cztery różne odpowiedzi na to pytanie. Przez cztery postacie. Każdy z nich żyje po apokalipsie, ale tylko jedno z nich rozumie, co tak naprawdę się stało. Fallout pokazuje, że apokalipsa nie niszczy ludzi, ona tylko zdejmuje maski. I nagle widać, kto żył zasadami, kto strachem, kto pytaniami, a kto doświadczeniem. Lucy jest dokładnie tym, czym Vaulty chciały stworzyć. Miłą, empatyczną, grzeczną obywatelką systemu. Wychowana w przekonaniu, że świat da się naprawić zasadami, wierzy, że każdy konflikt ma cywilizowane rozwiązanie, a dobro równa się procedura. Lucy nie rozumie, że dobro bez świadomości realiów staje się niebezpieczne. Jej podróż to nie utrata moralności, tylko utrata naiwności. Lucy uczy nas, że dobre intencje nie wystarczą, jeśli nie rozumiesz świata, w którym je realizujesz. Maximus nie marzy o lepszym świecie. On marzy o tym, żeby jego życie miało znaczenie. Dla niego Bractwo Stali to gotowa tożsamość, pancerz równa się wartości, a hierarchia jest sensem. Maximus nie wie, kim jest bez systemu, który mówi mu, kim ma być. A przecież moralność nie równa się odpowiedzialności, strach nie równa się lojalności, a siła nie równa się dojrzałości. Maximus pokazuje, że władza przyciąga najbardziej tych, którzy najbardziej boją się bez niej zostać nikim. Norm nie ma broni, nie ma pancerza, ale jest najniebezpieczniejszą postacią w całym serialu. Dlaczego? Bo zadaje pytania. Nie akceptuje odpowiedzi, bo tak. Widzi sprzeczności systemu. Wolty nie boją się przemocy. Wolty boją się ciekawości. Norm nie równa się buntownikowi z krzykiem. Norm to cichy sabotaż narracji. Norm odkrywa, że apokalipsa nie zaczęła się od bomb, tylko od decyzji ludzi, którzy wiedzieli lepiej. Ghoul jest tym, co zostaje z człowieka, gdy świat przestaje udawać. Pamięta świat sprzed apokalipsy, zna cenę decyzji i nie ma złudzeń. Inni wierzą, on wie. Ghoul nie jest cyniczny, on jest realistą, który zapłacił za tę wiedzę własną duszą. To nie Ghoul jest potworem. Potworne są systemy, które stworzyły świat, w którym on musiał się takim stać. Lucy jest tym, kim chcemy być. Maximus, kim boimy się nie być. Norm, kim powinniśmy być. Ghoul, kim stajemy się, gdy kończy się iluzja.
Fallout pyta nie jak przeżyć apokalipsę, tylko jakim człowiekiem będziesz, gdy nikt nie patrzy. Nie jest też ostrzeżeniem przed przyszłością, jest raportem z teraźniejszości tylko z większą ilością ruin. Bo apokalipsa nie zaczyna się od bomb. Zaczyna się w momencie, gdy akceptujemy rzeczy, których nie potrafimy już zmienić. Lucy wierzyła, że świat można naprawić, jeśli będzie się wystarczająco dobrym. Ale świat nie potrzebuje dobra, świat potrzebuje posłuszeństwa albo siły. Dobro jest tylko tym, na co pozwala aktualny układ interesów. Reszta to luksus. Lucy przegrywa nie dlatego, że jest słaba. Przegrywa, bo wierzy, że rzeczywistość ma obowiązek być sprawiedliwa, a ona nie ma żadnych obowiązków. Maximus nie szukał prawdy. On szukał miejsca, w którym ktoś powie mu, co robić. I takich ludzi świat kocha najbardziej. Bo systemy nie są budowane przez tyranów. Są budowane przez ludzi, którzy chcą, żeby ktoś inny wziął odpowiedzialność. Maximus pokazuje najbrutalniejszą prawdę Fallouta. Większość zła dzieje się nie dlatego, że ludzie są źli, tylko dlatego, że chcą przestać myśleć. Norm odkrywa, że wszystko było zaplanowane, że Vaulty nie były schronami, były eksperymentami. Ale prawda nie niszczy systemu, prawda nie ma mocy sprawczej. Norm uczy najciemniejszej lekcji ze wszystkich. Wiedza nie wyzwala, wiedza tylko odbiera złudzenia. A złudzenia były jedyną rzeczą, która trzymała ludzi w ryzach. I wtedy zostaje Ghoul. Nie jako wyjątek, jako model końcowy. Ghoul to człowiek, który wiedział, jak świat działa naprawdę i zrozumiał, że nie ma sensu próbować go naprawić. Można się tylko do niego dostosować. Nie jest moralny, nie jest niemoralny, jest funkcjonalny. A świat zawsze wygrywa z tymi, którzy są funkcjonalni. Fallout mówi coś, czego nie chcemy usłyszeć. Jeśli świat się nie zawalił do tej pory, to znaczy, że działa dokładnie tak, jak miał działać. Vaulty nie są błędem, Bractwo Stali nie jest wypaczeniem, pustkowia nie są porażką cywilizacji. To są jej logiczne konsekwencje. I teraz pytanie, którego nikt nie chce sobie zadać. Gdybyś naprawdę trafił do świata Fallouta, czy walczyłbyś o zmianę systemu, czy po prostu próbowałbyś znaleźć w nim swoje miejsce? Bo większość ludzi nie zostaje bohaterami, zostają trybikami, ofiarami albo oportunistami, a czasem wszystkim naraz. Największym kłamstwem Fallouta nie jest to, że świat się skończył. Największym kłamstwem jest to, że po drodze mogliśmy skręcić w inną stronę. I właśnie dlatego ten serial boli, bo sugeruje, że to, co widzimy na ekranie, nie jest ostrzeżeniem. To jest prognoza, która już się sprawdza.